Otwieramy pierwszy list apostoła Pawła do Koryntian i w piętnastym rozdziale znajdujemy werset trzydziesty czwarty i czytamy. Opamiętajcie się nareszcie i nie grzeszcie, albowiem niektórzy nie znają Boga. Dla zawstydzenia waszego to mówię. Powiem, że, że werset jest niezwykły, robi piorunujące wrażenie. W końcu napisany został i dedykowany Kościołowi w Koryncie, więc nie jest to słowo skierowane do ludzi niewierzących. Opamiętajcie się nareszcie i nie grzeszcie. Niezwykłe przesłanie. Niesamowite przesłanie. Ludzie, ludzie wierzący, czy wiecie, że Biblia mówi także do nas? Opamiętajcie się i nie grzeszcie. Napisał apostoł Paweł, niektórzy z was nie znają Boga. To jest niesamowite stwierdzenie. Wyobraźcie sobie, przychodzicie na niedzielne nabożeństwo, staje za kazalnicą człowiek, patrzy uważnym wzrokiem i nagle mówi, niektórzy z was nie znają Boga. Wyobrażacie sobie taki początek kazania? Wyobrażacie sobie, że ktoś w ten sposób zwraca się do zebranego kościoła? W dzisiejszych czasach jest to wręcz nieprawdopodobne. Tak, mnie byłoby na to stać, ale niewielu ludzi byłoby stać na to, żeby tak rozpocząć swoje kazanie. Powiedzieć zebranemu kościołowi, niektórzy z was nie znają Boga. Dlaczego apostoł Paweł wypowiedział takie słowa? Dlaczego pozwolił sobie na to, żeby to uwiecznić w piśmie, które posłał do Kościoła Korynckiego? Czy miał jakieś powody? Ano spójrzmy tak trochę retrospektywnie na ten list. Zaczyna od tego, że wspomina o podziałach, o kłótniach.
Dalej mówi o niemoralności w Kościele. I to takiej, której nawet nie można spotkać wśród ludzi, ludzi niewierzących. Dalej wskazuje apostoł na niewłaściwe postawy tego Kościoła wobec małżeństwa, nadużycia z tym związane. Możemy dalej czytać o kompletnym bałaganie w sferze organizacji nabożeństwa, w sferze służby darami duchowymi, o zupełnie niewłaściwej postawie, jeśli chodzi o podejście do wieczerzy pańskiej. Czy miał prawo napisać, że niektórzy nie znają Boga? Ja uważam, że miał absolutne prawo tak napisać. No dobrze, ale jeżeli to wszystko znajdujemy w jednym liście i jeżeli chcemy uczciwi być wobec samych siebie przecież, przede wszystkim wobec samych siebie, to powiedzcie, drodzy bracia i siostry, jak jest z nami? Jak jest w naszych kościołach? Czy znajdujemy tam podziały, kłótnie, sprzeczki, obmowy, plotki, a może i kłamstwa? Czy tak jest? Czy w takim razie nie można powiedzieć, że przynajmniej niektórzy z tych ludzi nie znają Boga? Czy można tak powiedzieć? Czy czasami Boże Słowo nie uprawnia nas do tego, żeby powiedzieć, tak, niektórzy z was nie znają Boga? No dobrze, ale czy spotka- spotykamy w naszych zborach niemoralność? Czy wiemy o niemoralności? No ja niestety jestem zbyt często częstowany informacjami o niemoralności w różnych zborach. Nie będę wymieniał na pewno nie zborów, ale przypadki, bo być może ktoś by się domyślił, o kogo chodzi. Czy ludzie, którzy znają Boga, zachowują się niemoralnie? Czy ludzie, którzy znają Boga, cudzołożą? Kradną? Kłamią? Czy ludzie, którzy znają Boga, zajmują się pornografią? Czy ludzie, którzy znają Boga, potrafią się upijać?
No można tą listę oczywiście jeszcze wydłużać. Jeśli mówimy o ludziach spoza Kościoła, no to cóż, no tak się dzieje, taki jest świat. Ale nie w Kościele, no ludzie kochani, no nie w Kościele. Jeżeli ktoś czyni takie rzeczy, a uważa się za wierzącego, to okłamuje samego siebie, bo tak postępują tylko ludzie, którzy nie znają Boga. A jak wyglądają nasze małżeństwa? Ileż to razy słyszałem o wierzących mężach, którzy, no najdelikatniej rzecz ujmując, źle traktują swoje żony. A nawet dochodzi do rękoczynów. Biją swoje żony. Jak możesz się uważać za wierzącego mężczyznę, skoro bijesz swoją żonę, tłuczesz swoje dzieci? Bo to nie jest nawet skarcenie, ale tłuczenie swoich dzieci. Oj, znam i przypadki takie, kiedy żona bije męża. Śmieszne? Może i śmieszne, ale prawdziwe. A wszystko to wśród wierzących małżeństw. Nawet zdarzyło mi się usłyszeć taką historię, że oto dwa wierzące małżeństwa zaproponowały trzeciemu małżeństwu po nabożeństwie, to jest ciekawostka, wspólny seks grupowy, nie widząc w tym nic dziwnego, niemoralnego. Takie czasy, po prostu. Ileż to wierzących kobiet mieszka pod jednym dachem bez ślubu, z wierzącymi czy niewierzącymi mężczyznami, bo i takie, i takie przypadki są. No przecież ludzie, którzy to robią, nie mogą powiedzieć, że znają Boga, bo gdyby znali Boga, to by nigdy tego nie zrobili. Kiedy dochodzimy do nabożeństw, to dobrze, że jestem łysy, bo za każdym razem musiałyby mi włosy wypadać z głowy. Co to dzisiaj są nabożeństwa? Przecież to często przypomina dyskotekę. Muzyka przypomina tak twardy rock, że nawet ludzie ze świata nie chcieliby tego słuchać. Panienki tańczące na scenie, rozebrane.
A nawet w Polsce nie znam przypadku, ale na Zachodzie już powszechne staje się uwielbienie w postaci tańca kobiet na rurze. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to dobrze, że nie wie. Wiedzieć nie musi. To są nabożeństwa? Kupa dymu, kupa hałasu, ludzie biegający z flagami tak, że się z nich podleje. I to są dzisiaj nabożeństwa. A jak wyglądały nabożeństwa wtedy? Dlaczego je Paweł napiętnował? Ano ludzie się zbierali, kłócili się w sposób nieprawdopodobny. Kobiety wiodły w tym prym, no cóż, no taką mają naturę, no trudno je osądzać w jakiś szczególny sposób. Jak była wieczerza pańska, to przynosili oczywiście wszyscy, co tam mieli. Niektórzy nic nie przynieśli, a niektórzy to, co przynieśli, to można powiedzieć, że zeżarli i wychlali, bo skoro leżeli pijani, no to wychlali to. Czy Paweł miał powiedzieć o nich, kochani bracia, kochane siostry? Nie, powiedział, jesteście niewierzący, nie znacie Boga. Nie znacie Boga. A nawet więcej przy tej okazji powiedział, mówiąc, że ponieważ tak traktujecie wieczerzę pańską, to umieracie. Przedwcześnie umieracie, bo Bóg nie pozwala z siebie kpić. Kiedy dochodzimy do darów duchowych, no to cóż działo się w tym zborze? Kompletny nieporządek, hałas. Jak było proroctwa, to wszyscy prorokowali i oczywiście nikt z tego nic nie wiedział. Dlatego Paweł mówi prostą rzecz, no prorokujcie po kolei. Jaki problem w tym, żeby po kolei prorokować? Powiem wam, jaki w tym problem. Dlatego, że takie proroctwo było zawsze rozsądzane. I wtedy okazywało się i okazywało się, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych niby proroctw nie miało nic wspólnego z proroctwami. Kiedy była mowa o darze języków, to co robiono? Wrzeszczano na cały głos w językach i nikt z tego nic nie wiedział, nikt z tego nic nie miał. Paweł mówi, no dobra, no jeżeli już, to niech mówi jeden, ale niech znajdzie się ktoś, kto to tłumaczy. No bo jaki jest sens, aby wrzeszczeć w językach na cały głos, skoro nikt nic z tego nie wie? To po co to? Wygląda na to, jakbyście byli szaleni. Czy ludzie, którzy tak postępują, mogą powiedzieć, że znają Boga? Ja nie powiedziałem i Paweł też tego nie powiedział, że, nie powiedział, że oni nigdy nie poznali Boga. Tak, mogli Go poznać i pewnie wszyscy Go poznali lub większość z nich poznała Go. Ale to była, można powiedzieć, przelotna znajomość. To nie była głęboka znajomość Chrystusa. Dlaczego Paweł im mówi, że budują swoje życie z byle czego? Bo to też w tym liście jest. Z siana, słomy.
Mówi, budujecie, bo szybko wam idzie. Budowa wygląda na dużą, ale tak naprawdę, kiedy przyjdzie ogień sprawiedliwości, to nic nie zostanie z tego. I zgodnie z prawdą trzeba dodać, Paweł powiedział tak, ocalejecie, ale jak przez ogień. Dlaczego im przypomina, że przecież, przecież jesteście świątynią Ducha Świętego? Nie niszczcie tej świątyni, czyli nie niszczcie własnego ciała. Nie zasmradzajcie go papierosami. Nie zalewajcie go alkoholem. Nieważne, czy się to komuś podoba. O tym mówi apostoł Paweł. I mówi, że ludzie, którzy tak czynią, nie znają Boga. I czy nam się to podoba, czy nie, to jest bez znaczenia. Mówi Paweł, nie grzeszcie. No opamiętajcie się wreszcie. No już czas się opamiętać. Nie grzeszcie, ludzie. Opamiętajcie się. Wasze życie należy do Chrystusa. Dlaczego tak postępujecie? Jakim prawem tak postępujecie? Powiada wreszcie Paweł, ja wam to mówię dla waszego zawstydzenia, abyście się zawstydzili. Kochani, jeżeli słuchacie tego słowa, a jedyny wniosek, jaki wyciągacie, to a co ten gość będzie nam tam mówił, to znaczy, że nie macie poczucia wstydu. A jeśli nie masz poczucia wstydu, człowieku, to na pewno nie jesteś wierzący. Na pewno nie jesteś wierzący. Bo po tym wszystkim, co zostało tutaj napisane i powiedziane, naprawdę trzeba mieć poczucie wstydu, jeśli to wszystko dzieje się we mnie, wokół mnie, a ja w tym biorę udział i uważam to za coś absolutnie normalnego. Żyjemy w nienormalnych czasach, ale my po- potrzebujemy być w tych nienormalnych czasach zupełnie normalni. To nic, że nas będą wytykali palcami. To nie ma żadnego znaczenia. Jeżeli chcemy przeżyć, duchowo przeżyć, to potrzebujemy stanąć po stronie Słowa Bożego. Potrzebujemy, żeby to Słowo nas całkowicie wypełniło, żeby stało się naszym Słowem, żeby rzeczywiście Chrystus przez wiarę zamieszkał w naszych członkach. Żebyśmy już nigdy więcej nie żyli o własnych siłach. Opamiętajcie się nareszcie i nie grzeszcie. Albowiem niektórzy nie znają Boga. Dla zawstydzenia waszego to mówię.